Czy walka na śmierć i życie, taka jaką podsuwa właśnie sztuka walki, polemikę techne, czy sztuka polityki, która nie jest sztuką walki, ale jest sztuką kompromisu. I tu znów zderzamy się z problemem wspólnoty. Czy traktujemy, użyję dwóch cyfr, 8 milionów wyborców głosowało na Jarosława Kaczyńskiego, 9 milionów na Bronisława Komorowskiego. I jeszcze duża grupa nie głosowała w ogóle. Czy tych 9 milionów potraktujemy jako ludzi z obcej wspólnoty, do których nie powinniśmy się odwoływać w ogóle, albo powinniśmy stoczyć z nimi śmiertelny bój o rzeczywistość, jeśli tkwią w nierzeczywistości z naszej perspektywy, bronią kurczowo tej nierzeczywistości, to może rzeczywiście ta walka powinna być taką walką do ostatniego. Na pewno z drugiej strony tak ona jest postrzegana przez wielu tych, którzy tę walkę organizują. Walkę nierzeczywistości z rzeczywistością. Wydaje mi się, że oczywiście w obronie rzeczywistości kompromisu być nie może. Dlatego upierałbym się przy tym, że kwestia smoleńska na przykład, wyjaśnienia prawdy o Smoleńskiej jest taką kwestią jak rozpoznanie tego, czy ja śnię, czy żyję w prawdziwym świecie. Czy to jest sprawa ważna, czy to jest sprawa, o której można powiedzieć, żeby nareszcie od nas uwolniono, nas uwolniono od tej sprawy. Dzień wolny od Smoleńska w internecie, prawda? To pokazuje tę nierzeczywistość. W sferze nierzeczywistej, w sferze wirtualnej żąda się, prosi się o jeszcze dodatkową wolność od jakiegokolwiek kontaktu z rzeczywistością, czyli od możliwości rozważania tak ważnej dla naszej wspólnoty sprawy, jak sprawa katastrofy smoleńskiej. Tu musimy się upierać przy tym. Ale jednocześnie, jeśli chcemy odbudować rzecz publiczną, rzecz wspólną, rzecz pospolitą, to musimy próbować odwoływać się do tych, którzy jeszcze w tej nierzeczywistości są pogrążeni. W dodatku musimy zachować w pamięci i ten aspekt sprawy, że nasze wewnętrzne spory nie toczą się w izolacji. I tu znów skojarzenie ze starożytną historią może być pomocne. Spory w greckich poleis skończyły się nie zwycięstwem którejś z frakcji, tylko skończyły się przyjściem najpierw imperium z północy macedońskiego, a potem imperium z zachodu, imperium rzymskiego i końcem poleis, końcem wolności, ich wolności. Im więcej walki wewnętrznej, im więcej takiego maksymalnego skonfliktowania stron, za które jednoznacznie, to chcę, żeby nie było żadnych wątpliwości, przypisuję pełną odpowiedzialność jednej tylko stronie, ale skutek spada na obie strony tego konfliktu. Tak długo właśnie ów czynnik zewnętrzny może wpływać na nasz los. To jest też ważny aspekt rzeczywistości i tę rzeczywistość próbuje się zakląć, zastąpić nierzeczywistością haseł o końcu historii, haseł o demokracji w Rosji. Pan prezes mówił o tym, że nie trzeba nie mieć zdrowego rozsądku, żeby mówić o demokracji w Rosji, ale przecież ciągle o niej czytamy i słyszymy, że może jeszcze nie jest całkiem taka, jakbyśmy chcieli, ale właściwie wszystko jest na dobrej drodze. No to ja wtedy właśnie wzywam do rzeczywistości. No, co z tymi 300 dziennikarzami zamordowanymi w ciągu ostatnich 10 lat? Co ze 100 tysiącem współobywateli Federacji Rosyjskiej pochodzenia czeczeńskiego zamordowanych w ciągu ostatnich 10 lat? Czy na tym polega normalna demokracja i normalne stosunki powinniśmy utrzymywać z takim sąsiadem? Może tak. Otóż musimy i o tym aspekcie pamiętać. Pozostaje wobec tego bardzo trudne zagadnienie. Tu żartowałem z profesorem Legutką wcześniej, że nauczyłem się na okazję tego spotkania dwóch greckich słów. Poza demokracja jeszcze drugiego aporia, prawda? Takie słowo, które oznacza no, jakby trudny, nierozwiązywalny dylemat logiczny. Z jednej strony trzeba kontaktować się z tymi ludźmi, przekonywać ich, którzy zupełnie inaczej widzą rzeczywistość, traktują swój nierzeczywisty świat, swoje indywidualne sny o zielonej wyspie, o polityce miłości, o zgodzie z Rosją, której przeszkadzają tylko ludzie o złych charakterach. I ten obowiązek obrony rzeczywistości, który sprawia, że nie możemy ustąpić na przykład w sprawie smoleńskiej i powiedzieć, no tu do jakiegoś kompromisu dojdziemy, może pół prawdy nam wystarczy. Rozwiązywaniem tego dylematu muszą się zająć oczywiście politycy i to jest strasznie trudne zadanie. Ale oczywiście wspólnota demokratyczna nie wyczerpuje się tylko w relacjach rządzący i rządzeni, ale obejmuje także działania nasze, współobywateli, mieszkańców tego stada czy członków tego stada, które nie chce się w tej roli widzieć i do niej ograniczyć. I tu mam wrażenie, że ogromne znaczenie ma odtworzenie tej rzeczywistości, która może być dla nas wspólna, przypominanie tej tradycji, o której pan profesor mówił, z której większość z nas się wywodzi i nasze rodziny do niej, wszystko jedno, czy chłopskiego pochodzenia, czy mieszczańskiego, czy inteligenckiego, wszystkie do niej jeszcze 50, 100 lat temu nawiązywały, aspirowały do niej. Tutaj różnica stanów nie ma żadnego znaczenia. Do tej wspólnej przeszłości i do wspólnego rozróżniania dobra i zła. To bardzo ważne i myślę, że jakąś rolę odgrywają pod tym względem, ważną chyba w tym budzeniu do rzeczywistości, trochę tak jak w starożytnych poleis tragedie, publiczne widowiska, oczyszczające uczucia. Akurat wczoraj miałem okazję obejrzeć film Antoniego Krauzego, Czarny Czwartek. To właśnie jest ta funkcja doskonale zrealizowana. Pokazania wielkiej tragedii świeżej polskiej historii w taki sposób, który, jak sądzę, nikogo nie może pozostawić obojętnym. To jest budzenie tych, którzy mówili, no komunizm to kolejki były, może to był mały Fiat czy Trabant, dużo śmiesznego było. Ten film, czy takie filmy pokazują możliwość przywracania rzeczywistości przez medium swoiście właśnie przypominające o rzeczywistości przez świat wirtualny, bo przecież aktorzy tam grają, to jest widowisko. A jednak może w ten sposób przez widowiska także będziemy mogli budzić tych, których interesują tylko widowiska, których tyrady polityczne, przemówienia przemądrzałych profesorów oczywiście nie mogą zainteresować i nie powinny. A więc myślę, że ta walka o rzeczywistość, walka także o historię, walka o historię w szkole, o wspólny kanon, który został przekreślony przez obecny rząd, który zlikwidował naukę historii w drugiej i trzeciej klasie liceum, zastępując ją 9 tematami do wyboru przez nauczyciela, takimi jak kobieta i mężczyzna, wojsko czy ekonomia. To niszczy właśnie ten kanon, to jakby chyba jednak świadomie niszczy ten kanon wspólnego rozpoznania rzeczywistości. Otóż walka o to wszystko razem powinna rozgrywać się na różnych płaszczyznach naszych relacji wewnątrz wspólnoty, która nie chce i nie powinna być stadem. Dziękuję bardzo.